No i wreszcie doczekaliśmy się pierwszego zwycięstwa w tym roku kalendarzowym drużyny Kmicic Złote Arkady Częstochowa. Jest z nami bramkarz tej drużyny Karol Kuczera.
Witam.
Jak byś to ocenił spotkanie? Ciężko na taki mecz się zmobilizować. Wiadomo było, że nie jest to zespół najgroźniejszy.
Od początku tego spotkania, no jakaś tam sytuacja z dojazdem gości. My też dzisiaj nie, nie byliśmy w kompletnym składzie. To wszystko no nie działa dobrze na drużynę i ciężko jest naprawdę się zmobilizować do takiego meczu, ale cieszy zwycięstwo pomimo tych trudnych warunków. I no co, no trzeba się cieszyć z tego, że w końcu udało nam się wygrać po czterech porażkach.
No właśnie, takie spotkanie było bardzo ważne i zwycięstwo z wielu względów. Przede wszystkim pozwoli wam na nowo uwierzyć w siebie. Mogliście poćwiczyć różne warianty gry przed tymi jeszcze kolejnymi spotkaniami.
Dokładnie, uważam, że dalej walczymy o medal w tej lidze. W tamtym roku udało nam się zająć bodajże trzecie miejsce. W tym roku tak samo chcemy, chcemy ten medal zdobyć. I zostało jeszcze cztery kolejki chyba do końca. I co tydzień na pewno będziemy wychodzić po to, żeby zgarniać trzy punkty.
Po pięciu zwycięstwach pierwszych, później w pięciu kolejnych spotkaniach zdobyliście tylko punkt. Co według ciebie zadecydowało, że niestety nie będziemy się bić o tą pierwszą ligę?
U nas w drużynie chłopaki grają z trawy. Zaczął się okres przygotowawczy, część chłopaków no jest po prostu przemęczona tym, że ciężko pracują w swoich klubach. Do tego dochodzi frekwencja na, na treningach i na meczach na pewno. Szkoda, że tak się to wszystko potoczyło, bo mieliśmy cel zdobyć pierwsze miejsce, a awansować do pierwszej ligi. No ale cóż, nie udało się, ale tak jak powiedziałem wcześniej, gramy dalej, gramy o medal i o to, żeby co tydzień kasować komplet punktów.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.